Siemano, witajcie, z tej strony Dariusz. Dzisiaj w tym oto odcinku, no... No nie udało mi się znowu dogadać tych chłopaków, bo ciągle się kłócą jak... Jak pszczoła z szerszeniem, ale... Dzisiaj chciałem pogadać z... No, no, jak to mogę nazwać? Moim nowym królem. Czy tam, jak to mogę nazwać? No... Pff. No bo to jestem mieszkańcem, nie jest... Nie, tam rządziłem, ale tutaj już nie rządzę, to więc... Pójdźmy do tego cesarstwa, to więc... Puk... A, mogę, nie wiem, puk, ten, puk, puk zrobić. Puk, puk.
Co tam?
Mirek.
Jaki Mirek?
Taki Mirek, że wchodzi do twojej chaty.
Ej, panie, panie, nie wolno wchodzić tak do cudzych.
No dobra. Puk, puk.
Co tam?
Dariusz.
No, proszę.
No.
Dzień dobry.
Powiem jedno. Chciałbym, by znowu, żebyście się znowu kolegowali.
No, może nie. Na razie nie.
Dlaczego wy, wy jesteście najlepszymi kolegami?
Nie.
Dzięki za czembera. O nie, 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 nie mam jedzenia w ogóle, w ogóle, nie, w ogóle. Mogę wziąć jedzenie?
Co?
Mogę, mo, możesz mi dać jakieś jedzenie? Dzięki. Ale Boże, niech sobie weź to sobie złote, ja marchewki sobie zrobię plony. Bo to są te plony.
Ej, a jak wyraziłem zgodę?
Eee, pff, powiem jedno, że teraz to jest moje plony, bo ja nie mam domu. Nie mam pieniędzy, człowieku, jestem biedny. Muszę zarabiać pieniądze ten, zbierając Boże.
Jeju, czego jesteś bidny?
Bo to nie jestem bity, tylko chodzi o to, że ja jestem biedny. No i potrzebuję jak żyć. Tylko gdzie jest...
Dlaczego nie wrócisz do swojej wioski?
Bo tam się czujesz porzucony. Wioskę mi rozwaliliście.
Ale ja, ja miałam w planach ją naprawić potem.
A chwilowo jeszcze nie naprawiłeś. No więc mieszkam...
Ale naprawię ci.
Ale chwilowo sobie tutaj zamieszkam. W luksusie. Bo to nie zgadza, macie luksus. Patrz, o kurde.
No, ale musisz być moim, moją sługą.
Co? Ja jestem tylko tw...
Musisz...
Ja jestem tylko twoim mieszkańcem. Ja... Patrz, wiesz gdzie ja mieszkam? W wieżyczce i to jeszcze byle jaki. Tym bardziej, że jeszcze ona jest stara, ponieważ ty masz nową flagę, a to jeszcze są stare flagi. Widzisz, to znaczy, że jestem biedny. Biedny, ja nie mogę. Jak tyś to zrobił? Ja nie mogę. Człowieku.
Chciałam coś tak luksusowo.
<laughs>
Ej, oddawaj moje buty!
Ja... Co?
Masz moje buty. Oddawaj moje buty.
Są moje buty. Są moje buty.
Ej, ale ja, ale pa, ja nie mam butków.
To znaczy, dobra, pożyczę ci. Ała.
Nie, ja chcę moje. Na pewno masz.
Ja nie mam twoich!
No. A sorry, tutaj są.
Ja nie mogę. Zgubił, zgubił buty w polu uprawnym. Twoim zejściem luksusowym.
Aha, zgadłaś.
I po drugie, nie, nie będę twoim sługą. Zamykam.
A wiesz, co ja mam?
Nie, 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 nie. Ty masz wędkę.
Usuwać pamięci.
Ty masz, ty masz ten niepotrzebny łuk.
Nie, nie mam go. No serio, wywaliły go.
Ała. Ale co chcesz mi zrobić, człowieku? Ja tutaj jestem tylko, żeby odpocząć od tego, co się stało na mojej wiosce. Ci katastrofa. Jak nie pamiętasz.
Okej. Ale musisz być moim sługą, żebyś mógł tutaj mieszkać.
Pamiętam. W twoich snach. Ja idę do tej starej wieżyczki tam mieszkać. Dobra? Nie! Witaj, mistrzu.
No, no i od razu lepiej.
Co mam zrobić?
No to co by tu najpierw zrobić? Hmm.
Co na niby, mistrzu?
Poczekaj, muszę coś sprawdzić.
Może posegregować złoto. Ze, z diamentami i z szmaragdami.
Nie.
Albo, uda albo pójść do Adama i udawać zombiaka.
Nie, nie, nie. Nie. Mam pomysł.
Jaki?
Bo ty jesteś teraz moim sługą, więc robimy tak.
Od zawsze byłem.
Więc naprawimy wszystkie szkody, które zrobili, e, zrobiłem z Adamem w tamtej wiosce.
Dobrze, mistrzu.
Stary.
Tylko to ja nie umiem budować.
Chodź.
To... Ponieważ jedynie co wiem, że kontroler mózgu może stracić połowę pamięci osoby. A tym bardziej, że
Czary, mary, szamy, rary, żebyś umiał budować jak najlepiej.
mistrzu to tak nie działa.
No to dobra. Czary, mary w książce pisze, żebyś był najlepszym budowlańcem.
Dzień dobry, ja chcę sobie, mistrzu, tutaj mój drogi prezydent, mój królu Muła, będę budować przepiękną budowlę. Może wezmę, zbuduję...
Dobrze, proszę za mną. Proszę za mną.
Mo, może zbuduję...
Mieliśmy e, odbudować. Mieliśmy odbudować starą wioskę.
Może z, mo, może zbuduję nowy, nową wieżyczkę. Będzie przepiękna.
Nie, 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 proszę pana. E, nie, e, nie chodzi mi o wieżyczkę, nie chodzi mi o nic u mnie, tylko musimy e, pójść do starej wioski i ją naprawić.
A jaka to jest... A jaka to jest stara wioska?
E, ja pana zaprowadzę.
Proszę za mną. Tylko ostrożnie, żeby sobie nogi nie połamać.
Dobrze. A, już sobie złamałem nogę.
Hmm, tędy. A ty masz elytrę, dobra, to polecimy.
Bo jestem z Skibidi Sigmą.
No dobra, je, leć za mną.
Tylko w tym, że nie mam fajerwerek, bo ktoś mi go ukradł, tylko nie pamiętam kto.
Chyba to był alarm. Dobra, i widzisz tutaj te szkody?
Nie widzę, bo, jest, bo dopiero jestem przy tym dziwnym wieżowcu, on jest okropnie brzydki.
Mm, muszę się z tobą zgodzić trochę, ale chodźmy. E, najpierw mu- trzeba tutaj odbudować tą łapkę. E, to jest pierwszy dylemat. Tu trzeba łapkę naprawić.
Dobrze, naprawię to betonem.
Nie, betonem nie. Betonem nie może być. Albo dobra, niech będzie na razie.
Kto to jest? Jakiś Odos. A to co to jest?
Mm, nieważne. E, to jest kościół. Nie. I teraz mamy przechlapaną.
O co chodzi, bo ja dalej nic nie ogarniam.
Musimy naprawić to. Tymi samymi kolorami.
Aha. Dobrze. Ale jedynie...
Jeszcze tą fontannę trzeba naprawić.
Przepięknie.
No, no niech tak będzie. Dobra, a ten kościół to co z nim robimy?
Jaki kościół?
No ten tutaj.
Odbudujemy go z jednego materiału.
Mhm, no dobrze.
Niech pan, niech mistrz mi ufa, ja jestem budowniczym normalnie. Ja jestem i budowniczym, i czarodziejem. Mogę to zmienić szybko w potem budowlę po, po jakimś tam piętnastu minutach.
No dobra. Jak skończysz, to chodź za mną.
Oj, ma...
Jak skończysz.
Dobrze, tylko mam jakieś problemy z mikrofonem, dobrze? Zaraz będę mówić. Udało się odzyskać już mikrofon, bo tam były jakieś tam mechanizmy.
No dobrze, to proszę za mną.
Przepięknie wygląda ten kościół. Nowoczesny kościół.
Tu trzeba naprawić tą ścianę.
Jeszcze naprawmy ten jakiś przedziwny i brzydki pomnik. Czy tam wieżowiec.
Nie, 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 nie tylko, tylko troszkę go napraw.
E, ojeju.
A i, i tak ten wieżowiec brzydki wygląda jak jakby ktoś by zrobiłby kupę na talerzu. To też naprawmy.
Mhm. No tutaj trzeba naprawić, ojej. Oj, dobra, jeszcze tutaj ściankę poproszę. Taką ładną ściankę.
Jaką ściankę?
No tutaj. Przy kolejnym kościele.
Dobra, no to teraz tutaj zbuduję.
Bardzo ładnie. Dziękuję. Ej, proszę pana, może pan jeszcze tu naprawić?
Nie ma za co. Już mogę wrócić do... A już mogę wrócić do mojej starej formy?
E, za... Źle to robisz, źle to naprawiasz.
Ja jestem ekspertem, proszę pana.
E, teraz to tutaj, tutaj, jeszcze tutaj.
Pan źle mówi.
No i tyle wystarczy.
Dobrze. Dobrze, już mogę wrócić do mojej starej formy?
No, bardzo dziękuję.
O, jestem mistrzu. Jestem mistrzu. Wróciłem. O, co, co to? Walałeś mi z tej książki, baranie. Jak mogłeś?
Mhm.
W ogóle... Co ja tu robię? Dlaczego mam te kamienne coś w ręku? Nie. Nie mów, że prosiłeś, żebym naprawił tą wioskę całym kamienną cegłem.
Nie pytaj się. Nie, nie wybrałam kamiennej cegły. On uważał, że on się zna na tym doskonale.
Kto na niby?
No ty, jako budowniczy.
Ja... Jak to? Ja nie jestem żadnym budowniczym twoim. Nie, już w ogóle tu muszę i tak naprawić, bo to i tak wygląda jeszcze brzydziej. Ja...
Kościół się przemaluje po prostu na ceglany.
Tak, to ciekawe jak przemalujemy tą cegłę. Na płotek. Człowieku, mam jedno, mam ochotę wziąć teraz tą oto wędkę i żebyś stracił pamięć do końca życia. Ale kurde, nie mam jej, tylko mam przywrócenie pamięci.
No dobra, to ty idź do swojego domu. No ale patrz, chociaż się woda nie wylewa.
No, chociaż to, tego dalej nie mogę... Dalej tego nie mogę znieść, że wy dalej nie macie ze sobą sojuszu. A tym bardziej, że nie będziesz już moim sługą. Leć tam do swojej Afryki. Ja i tak muszę tam pójść, ponieważ tam i tak muszę mieszkać. Bo nie chcę patrzeć na ten burdel normalnie. Mam pomysł. Zamieńmy się wioskami.
Co?
Zamieńmy się wioskami.
Czego?
Bo nie chcę mieszkać w burdelu, które stworzyliście ty z moim bratem.
A ja nie chcę mieszkać w tamtej wiosce.
Dlaczego? No, powiedz.
No wiesz dlaczego.
A dlaczego? Bo jest burdel, którego wy zrobiliście.
Dobra. To ja tam, dajmy, ja tam naprawię i jak będzie wszystko git, to tam zamieszkasz już, jak naprawię wszystko.
Może tak, może nie. Nie wiem. Jakby, jak to ładnie zrobisz, to może tam zamieszkam.
Dobra, to ja idę po materiały, a ty sobie tam mieszkaj u mnie.
Chwilowo? Dobra. Ja przejmuję ste...
Tylko mapy jakby to nie przywrócę. Mapy nie przywrócę.
Dobra, no to ja normalnie teraz będę mieszkać w swoim cesarstwie, kiedy nie naprawisz mi wioski. Ja nie mogę widzowie... Ja nic widzowie nie pamiętam z tego kontrolowania. Ja miałem dosyć. Chłopaki mnie chcą tego skontrolować albo mnie ogłupiać. To już mam dosyć. Po prostu mu wezmę konia. W ogóle koń, ty w ogóle codziennie śpisz i żresz na tym scenisko, to więc wezmę te wszystkie konie, zrobię dobry uczynek. Pójdziecie do, do jego domu. Odpoczniecie. Zjem sobie chlebek. Chodź tu jeszcze i na Ryszardy. Rysz- żołnierze Ryszardów. Dobra, to tutaj. Po prostu nie są to koniki, żeby, żeby mogliby się ulu, przelu, prze, przenocować u zamku. A ja pójdę do mojego tymczasowego domku, którego nawet nie mam sensu już patrzeć na niego. On wygląda okropnie już. Ja mam ochotę wrócić do mojego, do mojej starej hawiry. Do mojej willy. Ale nie chcę być w tym burdelu. No dobra, widzowie, no to dziękuję widzowie wam za oglądanie tego odcinka. Zamknąłem jeszcze awaryjnie drzwi, gdyby nam tutaj by się ktoś by przedostał się. Się z wami pożegnam na tej fladze. No i widzowie, przeżegnywuję się z wami. Mam nadzieję, że wioska będzie naprawiona. Do zobaczenia.